Serwus i dzień dobry wszystkim, bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie, za mną już się coś dzieje, tutaj są ledy wywieszone w końcu, słuchajcie, także jest dobrze, będzie tutaj więcej się działo, także spoko, ale tak, nieważne, zostawcie koniecznie łapkę w górę na sam start, ponieważ to jest bardzo ważne i sorry, że tak cicho mówię, ale jakby jeszcze nie wiem, czy słyszą mnie sąsiedzi, więc wolę mówić troszeczkę ciszej, żeby ich nie denerwować, wiecie, o co chodzi, a wy pamiętajcie, proszę o tej łapce oraz o subskrypcji, ponieważ jak ktoś subskrybuje, no to jest super ziomkiem, także słuchajcie, no musicie subskrybować, musicie koniecznie łapkować i zapraszam też na mojego Instagrama milkacz przez 2, a wczoraj dodam mega, mega fajne zdjęcie, także zapraszam serdecznie na Instagrama. Jak mnie obserwujecie na Instagramie, to macie wszystko po prostu, wiecie, co się u mnie dzieje i tak dalej, także wbijajcie koniecznie, na serio was mega zapraszam, fajnie było, gdybyście tam zostawili followa i też wbijajcie na TikToka, ponieważ też tam wczoraj dodam TikToka, także no, możecie sobie obczaić, jeżeli chcecie. A my w dzisiejszym odcinku <laughs> gramy w Minecrafta, ale on troszeczkę zmieniony, zresztą zobaczycie, co to będzie, także zostawcie łapkę i lecimy z tematem. Jak widzicie, jesteśmy już w Minecrafcie, więc no i co? I wydawałoby się, widzowie, że to jest normalny Minecraft, co nie? Tu się nic nie dzieje, jest w porządku, żadnych zmian. Ale, wiecie co? No ja wam muszę coś pokazać, ale to poczekajcie, bo to troszeczkę potrwa, okej? W sensie potrwa, wiecie co? No w sumie możemy to już to teraz zrobić, ale nie będzie takie fajne, więc o, pójdziemy na tą baby górkę i zobaczycie, co się stanie, jak spadnę, bo to jest mocne, widzowie, to jest mocna sprawa, także zaraz, zaraz zobaczycie. Uwaga, uwaga. 3. Nie wiem, czy to działa, będzie tak. 3, 2, 1, <laughs> uwaga. Aha, zapomniałam się chyba komendy. Dobra, widzowie. <laughs> Nieważne, tego nie było, to się wytnie, to się wytnie, to będzie poza materiałem. W każdym razie 3, 2, 1. Okej, dobra. Dobra, w skrócie wiecie co, może wam powiem, o co chodzi. Każdy damage to jest jakiś lucky block dla nas jako tako, taki wiecie, jakiś efekt po prostu dostajemy, taki wiecie, no tak jakbyśmy po prostu zburzyli lucky blocka. I tak to działa, wiecie co, my zaraz umrzemy, chciałem powiedzieć, co to nam się zrespiło, nie, dobra, lecimy dalej. Okej, co to jest tym razem? No zombie, czemu mamy takiego pecha, widzowie, ej! Dobra, dalej. <gasps> Okej. Mamy blok złota, widzowie, nie jest tak źle, mamy jedno serduszko, więc sobie to jest fatalnie. Aha, umarliśmy, bo spadłam, ale mamy przynajmniej tą! No widzowie, tarcza, to jest dobrze, ale dobra, czekajcie, bo musimy wracać, ja chcę wracać, to jest Healing Shield, co? Heals you when you block damage, czyli <gasps> ona mnie będzie... Nie gadajcie, że ona mnie uleczy, jak ja spadnę z czegoś, czekajcie, zaraz zobaczymy, no na przykład tutaj sobie spadniemy. Ej, co? Co? Okej, teraz co ja mam? Speed! Speed 6! Co to jest za prędkość? Dobra, widzowie, ja musiałem jakieś kurde fajne itemki, w sensie jakieś, nie wiem, diamenty na przykład, albo netherite, to też byłaby opcja fajna. Ale patrzcie, mam na razie giga speed, ale jesteśmy Usain Bolt, dobra, słuchajcie, mega szybko, mega szybko, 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 szybka akcja sytuacja, ale nieważne, już nie mamy. Ja potrzebuję... Nie wiem, o co chodzi z tą w sumie. Dobra, w każdym razie, spadamy w dół i co mamy? Okej, dobra, mamy, słuchajcie, jakąś zbrójkę. Zbrójka jest też bardzo ważna, więc zarobi się, mi się przydało jakieś jedzenie. Mogę jedzenie?
Czemu te gasy są na odwrót? Uuu! Ej! Ja nie chciałam tutaj, żeby te gasy we mnie strzelały. Dobra, może coś zdobędziemy fajnego. What the fuck is going on? Co tu się w ogóle dzieje? Ja pierdzielę, dobra, stop it! Ej, widzowie, ja potrzebuję pomocy chyba jakiejś zdecydowanie. Zostaw mnie, ziomek, ej! Au, au, au! Au, dobra, nie chcę płonąć, szybko spadamy, proszę, jakaś fajna rzecz. TNT! Serio? O kurde, ej, to jest jakaś... Nie, no widzowie, my tego nie przetrwamy zaraz. Czemu ja mam takiego pecha? Zawsze, całe życie po prostu pech, nie? Całe kurcze życie. Dragon Egg, no świetnie. W ogóle pada deszcz, never mind. Ej, wiecie, co tu się dzieje? No przestańcie we mnie uderzać! Okej, to będzie pożar zaraz jakiś. Dobra, słuchajcie, szybko, szybko, szybko. <gasps> Dobra, jest w końcu jakiś szczęśliwy, widzowie, nareszcie jakiś szczęśliwy. Tam nie było chyba jakichś fajnych rzeczy. Dobra, fajnie, w dzwona sobie możemy przybić, no to nie jest jakaś ciekawa rzecz. Dobra, no widzowie, no kurde. Miód? Okej, nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze, ale spoko. Ej, a jakbyśmy się zaczęli tonąć, bo za każdy damage w końcu dostanę. Fuck. Nie wiem, nie wiem, widzowie. Ja nie wiem, czemu mam takiego pecha po prostu. Ja po prostu zastanawiam się, czemu mam takiego pecha. Uuu. Silk Touch i Efficiency 3. Dobra, fajnie. Tylko że pewnie zaraz umrzemy. <laughs> Ej, serio, jakby widzowie, mam takiego pecha. Wszystko, co zdobywam, tracę. Muszę sobie zrobić skrzynkę jakąś. Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest coś złego. To jest coś złego. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, nie działa nawet. Dobra, słuchajcie, nieważne, lecimy dalej. 16 strzał, kozak, kozak. Dobra, tutaj... Nie, tylko nie TNT, tylko nie TNT, tylko nie TNT. Okej, fajnie. Wiecie co, widzowie, ja serio. Okej, tu jest w ogóle chestplate, ja go sobie zabiorę, bo on się przyda. Tam są jakieś chyba moja reszta tych itemów, ale to jest nieistotne. Ja myślę, czy ja zdobędę ten z powrotem mój kill-off, czy nie? Jest tam, dobra, nice, lecimy tam. Czekajcie, bo tutaj mam... O, jakieś itemki zdobyłam, zarąbiście, kurde, takich itemków to ja nie mam, fajnie. Dajcie mi kill-off mój, zarąbiście, dobra, widzowie, mamy itemki, okej. Ja chciałam ogólnie przejść Minecrafta tutaj na tym trybie, że tak powiem, ale ja nie wiem, czy to ma sens. No właśnie dlatego, widzowie, mam pecha życia. Ja nie wiem, czy ktoś ma większego pecha niż ja, przysięgam. Przecież co to się dzieje w ogóle? No ała! Ej, teraz powinnam dostać jakiś item. Czemu nie dostałam? No, uderz we mnie, uderz we mnie. <gasps> Netherite Sword, widzowie, widzicie to? No dawaj, dawaj, uderz. Co dostałam? Blokę, dobra, dobra, no dawaj, dawaj, uderzaj, uderzaj, śmiało, dawaj, więcej, więcej, więcej. Co my tutaj mamy? Ej, dobra, kurde, jak one mnie uderzają, to są spoko itemy. Ej, dobra, mam 3 serduszka, ja nie chcę umierać. Nie, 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 dobra, musimy uważać bardzo. Jezus, tutaj strzała w ogóle poleciała jakaś, nie wiem, kiedy to się stało, jak to się stało. Dobra, proszę mnie zostawić, proszę mnie zostawić, to ja się ubiorę jakoś. Ło, mamy, słuchajcie, fajne itemki na sam start, takie startowe.
O, tutaj w ogóle są jakieś inne moje itemy, fajnie. Ja potrzebuję jedzenie, bo mamy 3 serduszka i przez co mamy 3 serduszka, to jest ciężko nam cokolwiek ogarnąć. Tutaj jest jeszcze ta tarcza, ale serio, ja nie mam żadnego jedzenia. Ja tutaj bym... O, dobra, tutaj są chickeny, sorry chickeny, muszę was zabić. Sorry, sorry memory, ale potrzebuję jedzenia waszego, no, sorki. Dobra, mamy to. Wiecie co, możemy sobie zrobić piecyk i tutaj przepalić to szybko. Dobra, bierz... O, to jest Silk Touch, zajebiście, zapomniałam o tym. Fuck. No nie, ale mamy przecież ten kilo drugi gdzieś, dobra. Okej, teraz to ma sens, ja pierniczę. Nie wiem, czy da się tak zrobić, że dać ten. Ej, w sumie to teraz zobaczymy. Zaraz to ogarniemy. Czekajcie, muszę sobie zebrać w takim razie 8 cobblestone'a. Nie no, sorry widzowie, ja nie ogarniam. To wszystko dlatego, że miałam dzisiaj tak ciężki dzień i na studiach, i w, no w sumie na studiach nie, ale musiałam dużo rzeczy jakby zadań ogarnąć i tak dalej. I cholernie ciężki dzień miałam w pracy i w ogóle poza pracą już, <laughs> już w ogóle. Także sorry, że jestem taka troszeczkę rozkojarzona, ale no staram się jak mogę, okej? Staram się jak mogę. I tyle, dobra, robimy szybciutko coś do jedzenia i zobaczymy, czy o nie, nie możemy. Dobra, to nieważne. Dobra, to w takim razie tak to robimy. Tu mamy też rybki. Rybki, rybki, rybki. Okej, rybki są spoko, bo są szybkie do zabijania, więc ja je sobie ogarnę. One są tylko na jednego hita. Mamy rybki. 4 rybki, tu jest więcej rybków. Dobra, bierzemy rybki, więcej rybków, rybki, rybki, rybki. Dobra, hop, jedna rybka. Dobra, chyba tyle nam wystarczy już jedzenia, co będziemy mieć. Mam nadzieję, bo kurde, to jedzenie serio jakby szybko mi po prostu schodzi, nie? No i potem jest ciężko, bo nie mamy jak się, nie mamy jak ten. W zasadzie, no co robić. Dobra, słuchajcie, w każdym razie może teraz damage'a, słuchajcie, zdobędziemy i coś zdobędziemy fajnego. Oczywiście, że nie, oczywiście, że nie, mam pecha. Pech życia. No zostaw mnie, Bob! Kurde. Bez sensu. Ej, widzowie, serio, ja mam po prostu jakiegoś pecha. Jak oglądałam sobie te odcinki na YouTubie u innych, to wszystkie diamenty w ogóle, wszystko. Ja sobie myślę, o, to będzie zarąbisty odcinek. A tymczasem ja umieram za każdym razem po prostu możliwym. Nawet nie wiem, skąd ja to mam tutaj te rzeczy jakieś dziwne. Nie pamiętam, gdzie umarłam. Chyba tutaj gdzieś to było. Gdzieś tutaj zaskoczyłam. Jak to się stało? Ała. Powinnam coś dostać i nic nie dostałam. Czemu nic nie mam? Halo, ej, ej, to jest niemiłe już. Bob, masz moje itemy? Czy nie? Okej, daję Diamond Chestplate i cała zbrojka. To było gdzieś tutaj. Co nie? Albo nie? Wyżej? O kurde. Zostaw mnie, Bob. Proszę mnie zostawić. Ej, kurde, no nie są moje itemy. Halo, miałem takie koks itemy. To było tutaj. Zostaw mnie, Bob. Zostaw mnie, Bob. Kurde, no gdzie są moje itemy? Halo, ej, no ja nie wiem, gdzie ja skoczyłam, żeby ja nie pamiętam już. I nie fajnie teraz. Dobra, czekajcie, musimy zeskoczyć taki raz jeszcze. Okej, mamy Sword of coś tam. Okej, czy on będzie na jednego hita? Co się stanie, jak zabijemy Boba? Uwaga, teraz będzie chwila prawdy. Dobra. Ej, on jest nie do pokonania normalnie. No naprawdę 5 mięsek za Boba, za... No, takie coś teraz mogę po prostu. Nie wiem, no nie wiem. Ciężko, może to zostanie 12 zł. Ej, no widzowie, ale kurde, wiecie co? Ja chcę moje itemy, a ich nigdzie nie ma. Nie wiem, słuchajcie, widzowie, jesteśmy cały czas w jednym tym samym miejscu. Lucky Pig?
Uuu, no i mamy jedzonko, zarąbiście, tylko że wiecie co, no nie mamy moich itemów wcześniejszych, które no najbardziej by mi się przydały, bo tam już miałam jakieś, wiecie, podstawy i tak dalej. Ale zauważyłam, że no, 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 no i wszystko stracimy. Co tu się dzieje? No nie, ja nie chcę, zamarzam, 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 widzowie! Mayday, mayday, mayday! Nie, nie wykopiemy się stąd! O nie, o nie! Czy ja mogę stąd wyskoczyć jakoś? Please, please, lucky pick, lucky pick. Okej, ej, co tu się stało? Co tutaj się stało? Dobra, szybko bierzemy to. Nie wiem, czy to mi coś, cokolwiek da. Aha, nie, nie da. Musimy wyjść. Dobra. Co tu się dzieje? What the fuck? What the fuck? Co się dzieje? Speed mam w ogóle. Dobra, ja muszę stąd wyjść jakoś. Ja stąd wyjdę, czy nie wyjdę? Ej, mamy tego. Uuu. Ale koks. Ej, dobra, bo my zaraz umrzemy, tylko że ja nie wiem, jak mam stąd wyjść. Bo ja nie mogę stąd wyjść, kurde. To był błąd, to był błąd, to był spory błąd. Co ja mam zrobić, widzowie, teraz? Jak mam się stąd wydostać? Ej, mamy SpongeBob. Tutaj, dobra, <laughs> nie pomyślałam o tym wcześniej. O, kocik, cześć. Dobra, w każdym razie, mamy, słuchajcie, ej, nigdy go nie, bez kitu, nigdy tego nie używałam. Nigdy tego nie zdobyłam w Minecrafcie. To jest mój pierwszy raz chyba. Czy możemy to na kimś przetestować? Chciałam tutaj jeszcze znaleźć... Czekajcie. To tak wyrzuca się, co? Ja to potem muszę po to iść? No nie gadajcie, że to takie głupie. O nie, najgorzej. Ja nie wiedziałam, że po trzeba chodzić. Ale bez sensu jest w takim razie. Dobra, no nie wiem, czy to się nam opłaca, czy nie. Chciałabym dalej moje itemy. O, to ogarniemy. Pią. Ej, i to wróciło do mnie teraz. On jest teraz na mnie zły. Dobra, udało się. Ej, jestem koksem w tą grę, dobra. Zarąbiste. Okej, widzowie, myślę, że spróbujmy raz jeszcze zaskoczyć. Zobaczymy, co tym razem odzyskamy. Mam nadzieję, że coś fajnego i że nie umrzemy. Więc co, lecimy do góry jakieś i wpadamy tutaj, uwaga. Mamy, nie wiem co mamy, nie wiem co dostaliśmy, nie wiem czy to spodnie czasem, nie, ale nie wiem. Dobra, ale raz jeszcze w takim razie. Uuu, okej, no powiem wam, że kiepsko teraz, no jakieś takie przeciętne itemy, no przynajmniej nie umieramy. Teraz nic nie dostałam znowu. O nie, jest blok lapis i mamy też end. Ej, możemy sobie end zrobić! Dobra, wybudujemy, widzowie, end, patrzcie, cyk, cyk. O nie, zepsułam, o nie, jednak nie, dobra. Dobra, kiedyś go wybudujemy, okej? Kiedyś go wybudujemy, let's go dalej. Co teraz mamy? Mamy znowu Diamond Chestplate. Dobra, słuchajcie, nieważne, wiecie co? Ja ten odcinek kończę. To był bardzo ciekawy odcinek, myślę, że całkiem śmieszny. Jeżeli wam się podobał taki odcinek, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie. Zapraszam też na mojego Instagrama, milkacz przez 2a, ponieważ tam jestem na bieżąco, tam jest mnie więcej i napiszcie, czy wam się podobają te ledy. Czekajcie, nie, sorry, te ledy, które są tutaj, czy git, czy nie git, także dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia, widzimy się tylko godzinie 18:30 jak codziennie. Papatki i jutro prawdopodobnie, albo w następnym dniu będzie vlog. Także no, papatki, do zobaczenia i widzimy się później. Miłego dnia albo wieczoru, w zależności, w której godzinie to oglądacie.